Cześć, witam Was na kanale firmy Promitel, a to jest seria Daj mi minutę. Zapraszam. Planujemy, aby seria głównie skupiała się na instrukcjach i konfiguracjach omawianych przez nas sprzętów. Motywem przewodnim tej serii będzie omówienie danego tematu w mniej niż jedną minutę. A więc nie przedłużając, w dzisiejszym Daj mi minutę zajmiemy się aplikacją hik-connect i rejestracją w niej pierwszego konta. Zapraszam. Aplikację hik-connect możemy pobrać z App Store lub z sklepu Play w przypadku, kiedy korzystamy z Androida. A więc zacznijmy. Na początek przechodzimy do pobranej aplikacji i klikamy w przycisk Zaloguj, rejestruj. Następnie, jeżeli tworzymy nowe konto, klikamy w podkreślony niebieski napis Rejestruj. Tutaj aplikacja wyrzuci nam odnośniki do regulaminu. Żeby korzystać z aplikacji, oczywiście musimy się zgodzić. Następnie wybieramy region, w moim przypadku jest to Polska. I w tym miejscu podajemy adres e-mail i hasło dla naszego konta. Ważne, aby nasze hasło składało się z przynajmniej ośmiu znaków, jednej dużej litery, jednej, jednej małej litery, cyfry bądź znaku specjalnego. OK, po podaniu hasła i adresu mailowego klikamy w pobierz kod zabezpieczający. Przepisujemy kod, który wyświetla nam się po prawej stronie. I teraz na nasz podany wcześniej adres e-mail powinna przyjść wiadomość z kodem weryfikacyjnym. Jak widzicie, u mnie jest dostępna zero dwa dziewięć trzy. Klikamy zakończ. I to była cała rejestracja w aplikacji hik-connect. Dziękuję ślicznie za uwagę. W następnych filmach zajmiemy się bardziej zaawansowaną konfiguracją, dodawaniem urządzeń i udostępniania urządzeń innym użytkownikom. Zapraszam i dzięki śliczne za oglądanie. Hej!